I próbujemy zrobić chleb. Niby jest Wi-Fi, legendy krążą, ale nikt go nie widział.
<laughs> O Jezus, co wy robicie?
Anioły. Są problemy, nie? Bo to nie jest, nie jest łatwe życie w przyczepie, w śniegu, w zimę. No i chleb gotowy. Trochę nam się tu przypiekł na górze, ale...
Dzieje się.
Dzieje się, zaczyna się.
Dzieje się. Nasz stół wigilijny jest. Mamy prezent cichy. Zgubił, zgubił torbę Mikołaj.
Dzień dobry. Dzień dobry, Michał.
To, to do ciebie, no.
<laughs> A to ja.
Tak.
Cześć, Michał.
No.
Jesteś gwiazdą tego nagrania.
Cześć, Michał.
<laughs> No cześć.
<laughs> U nas śniadanie było jak to... Jak to musi być, nie? Po Wigilii, to co zostało.
No. Jeszcze sałatki trochę zostało, nie?
Ryba po grecku nam spadła resztka.
Mm, to jest minus.
To była wielka strata. Ale stała na airfryerze, jak tylko on się odpalił, to z siebie zrzucił rybę i od po zawodach. No nic, jemy i zbieramy się zaraz na termy.
Na termy.
Powoli zaczynamy dzień. Mamy dwudziestego piątego grudnia, dziewczyny się przygotowują, ponieważ mamy już opaski i idziemy zaraz na termy. Michał właśnie opłacił kolejną dobę, wykupił termy i zaraz zmierzamy. Mamy już późno, bo mamy chyba godzinkę. Ja wiem, nie mam zegarka, ale jest pewnie po dwunastej. No ale mamy czas na termach do dwudziestej drugiej, także, także czas jest może i odpowiedni, bo chwilę popędzimy, wrócimy. Jakoś tak. Troszkę, troszkę zimno. Powolutku idziemy, Lara, bo jest ślisko.
Zobacz, jak ładnie pszczoła wygląda, patrz.
No ładnie, ładnie. A my idziemy na termę. Także czas, nie, Mike?
Czas, czas na termy.
Trochę nam, trochę nam zeszło, nie?
Po... Trochę nam zeszło, bo po dwóch dniach dopiero idziemy.
Dobra, mamy.
No nic, z kempingu tutaj mamy wejście, patrzcie. Tu zbliż zegarek. Dawaj, Lauro. I idziesz.
Dobra.
Jesteśmy. Idziesz? No.
Tata panda.
Pan, idą dwie pandy. No.
<laughs>
Idziemy się potem hartować w zimną?
Nie, ta zimna jest za zimna.
Ale ona ma aż dwadzieścia trzy stopnie. Ta ile ma? Sprawdzałeś?
dwieście.
Fajnie, nie?
Fajnie, cieplutka ta woda jest tutaj.
Cały aquapark jest zamknięty. Jasne, że tak.
No, trochę dziewczyny, w szczególności Laura, mało pocieszona.
Tak.
Trochę atrakcja dla dorosłych bardziej, nie? Chociaż chyba im się podoba, nie?
Lara znalazła swój ulubiony basen z Leną i w nim siedzą. A my zaraz, Michał, idziemy się hartować w zimny basen.
O nie.
By, byłam tam z Leną, fajnie. Pierwsze wrażenie jest takie, o, jak się stąd wyjdzie. O, to jest kiepskie.
No to chodź na zimny basen od razu, jak już mamy to zrobić.
To zróbmy?
Zróbmy od razu.
No niestety.
A tu jest jakieś jacuzzi chyba, wiesz?
Możliwe.
Może chodź do jacuzzi najpierw.
Fajnie to wygląda, zobacz.
No.
Wiesz, o.
Chodź przed tym zimnym, albo do zimnego i do jacuzzi, co wtedy? No.
Mieliśmy ile? Jest napisane.
Nie wiem.
Czekaj, czekaj.
A, tu jest jacuzzi.
trzydzieści siedem, a tu mamy dwadzieścia trzy.
A tu? Wątpię, że to jest dwadzieścia trzy.
Jest, jest.
dwadzieścia trzy stopnie. Nieludzka temperatura. O Jezus! O, o, o. Ty! On... Gdzie ty uciekasz? Dobra, no wychodzimy. Zahartowani. No i jak... Zimno. Nie ma jak. Śnieg i woda. A, no i tam jest aquapark. I on jest niestety... Ty, cieplej się zrobiło.
Mówiłam.
I on jest niestety zimową porą zamknięty, dlatego dziewczyny no mniej pocieszone, w szczególności Laura. Ten aquapark jest fajny.
Aha.
Zobacz, trzy zjeżdżalnie, dosyć duże.
Wiesz, że my mamy już minus trzy stopnie?
Co ty gadasz? Dlatego tak mi chłodno było.
Jak się wychodzi, to nie jest wcale tak Ale fajnie jest wyjść, nie?
No.
Po pewnym czasie z basenu, bo mi już tam było chłodnawo, a jak wyszłam, sobie tak uświadomiłam sobie, że w wodzie jest ciepło.
Tak. Tak. Dokładnie. Dobra.
Do baru.
<laughs> Do baru.
Zakaz wspinania się rozumiem, ale wieszania się na mostku brzmi dwuznacznie.
<laughs> Faktycznie. No. <laughs> Oraz zakaz wieszania się na mostku.
Że mają tutaj bardzo dobrze działające suszarki. Wiesz, na basenach normalnie.
Tak? Przeważnie są słabe, nie?
Tak, a tutaj chwila, moment, wysuszałam sobie włosy praktycznie do sucha, więc naprawdę spoko. Jest dzisiaj najzimniejsza noc, będzie do minus sześciu w momencie, kiedy będziemy szli drugi raz na basen. Także <laughs> dlatego mówię, że albo jutro będziemy chorzy, albo nigdy, nie?
<laughs> Druga dwadzieścia pięć. Minus siedem na dworzu. A w przyczepie, a w przyczepie cieplutko.
Ale fajne, fajne te, ten gorący potok.
Fajne.
Fajnie było, no.
Tak. Też mi się wydaje.
Aczkolwiek nie wiem, czy to dla dzieciaków jest atrakcja. No, dziewczynom chwilę się podobało.
Ty, znaczy w lato tak, w lato tak.
Tak, w lato tak, ale ja mówię teraz tak, jak jesteśmy tutaj, nie?
No.
Ile były z nami? Godzinkę, półtorej?
Półtorej, no. A my byliśmy ze trzy niecałe.
Dobra, że idziemy coś zjeść, bo jesteśmy strasznie głodni.
Dobra. To idziemy. No dobra, czas przedstawić nowego członka, który zastąpił nam Oktawię. Dołącza do naszej karawaningowej rodzinki. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. Mamy tak, jeden dziewięć w dieslu, sto pięćdziesiąt koni seryjnie. Podobno jest, yy, znaczy podobno moc jest zwiększona na sto siedemdziesiąt pięć. No czuć w czasie jazdy, czuć bez, bez problemu. Dodatkowo tak to wygląda. Taki tam środek. Czekaj. Co my tutaj mamy? Eee, z fajnych rzeczy. No to podgrzewane fotele. Na tą pogodę rewelacyjne. No tam inne normalne rzeczy, jak to każdy samochód ma, nie? Skręca, jeździ. Kółka się kręcą jak na razie, nie? Hak. Na pewno jest większy. Samochód mamy trzy dni.
Chodzie i pierwszej jeździe, tak.
No nie jest to nasza Skodunia. Ale teraz tak, jak jeździmy. Ta moc tutaj tych stu pięćdziesięciu koni, czy tam nawet zwiększonych, no to ja wiem, że konie jak gdyby nie przekładają się na moc do ciągnięcia przyczepy, ale, ale robi różnicę, nie? Jest cięższy po pierwsze, lepiej się trzyma to drogi wszystko, przyspiesza normalnie, wiesz, możemy troszeczkę...
I jeździ się fajnie.
I jeździ się fajnie. Je- jeżeli on jedzie, to jeździ się fajnie, nie? Więc nasza stara Skoda była już, no troszeczkę, no wyeksploatowana, nie? No już zmęczona życiem.
Odeszła w momencie, kiedy miałam zawieźć Larę do szkoły, to było przykre.
Tak, no zmęczona była już, no.
Ale wiesz co?
Samochód kupiliśmy też starszej produkcji, no to już nie jest ten silnik, ten, ten co w Skodzie. Jest tutaj oplowski silnik.
No ale to też tam coś zrobią te kilometry, mam nadzieję, nie?
Ale trzeba podkreślić, że bardzo nam przykro, że Skody z nami nie ma. Płakać się chciało, jak mechanik mówił, że już nic się nie da zrobić.
Mhm. Staru, stara, stara nasza babcia, a jednak, jednak było.
Nawet mechanikowi było, on widział, że jest mi tak przykro, jak patrzyłam na tą Skodę.
No, próbował reanimować, próbował.
Tak, tak, naprawdę.
No ale tam najprawdopodobniej pasek, pasek przeskoczył na rozrządzie, no i zablokował cały silnik. A, <laughs> a, że, a że no niestety nie będziemy naprawiać tego silnika, no bo koszt naprawy to pewnie koło pięciu tysięcy, może czterech.
Ale stoi pod domem, ja jej nie chcę oddać.
Samochód jest za koło ośmiu tysięcy, więc no się nie, ten, no, to się nie opłaca.
Ten.
A w Skodzie nie tylko był silnik, bo i cała jakaś już korozja wchodziła, jakieś progi do robienia, elektryka padła.
Elektryka padła.
No wiesz, no to są rzeczy, które, wiesz, elektrykę jeszcze byśmy może tam sobie zrobili, coś tam była, ale tak, no był.
Ale Skoda była członkiem rodziny. Była. Oktawian był mój.
No a także mamy teraz wersję O P C Line, więc zobaczymy.
Którą mamy godzinkę?
dwudziesta pierwsza dochodzi? Tutaj. No tak, dochodzi dwudziesta pierwsza.
No Michał wpadł na pomysł, żeby jeszcze pójść. Znaczy w sumie to w zasadzie to był nasz może wspólny pomysł, chociaż aż się wierzyć nie chcę. Okej. Okay. Wyciągam sobie o, opaskę.
Minus sześć dochodzi.
No oj, muszę opaskę sobie wyjąć. No tu. Dobra.
Minus sześć chyba już wybiło. Albo będzie, nie wiem ile w nocy ma być. Też pewnie coś takiego, już raczej dużo nie spadnie.
No. Mhm.
No ale...
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy to nie skuszenie trochę losu, nie?
No może tak, ale z drugiej strony wyjdziemy z tego budynku od razu do wody.
Tak.
No i potem z wody od razu do budynku, ubierzemy się ciepło i w myśl zasady będzie ok.
W myśl zasady to spało mi się przepięknie w przyczepie.
No.
Chwilę się zdrzemnęliśmy, także... Ale no nie, no ja też chciałam iść zobaczyć, także zdecydujemy chyba na miejscu. Tym razem już nie tak odważnie, w kurtkach, czapkach.
Tak. I tak zostawiliśmy tam ręczniki, więc w szafce.
Tak, więc musimy, bo dziewczyny zabrały jedną opaskę. Jak wracały, akurat tam były ręczniki, także i tak byśmy musieli pójść, to prawda. O, ja cię kręcę.
No ale tutaj widzę, że tętni życiem.
No tętni, tętni, słyszę.
Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
Cześć.
Mhm.
Zobaczmy, jak one wyglądają nocą.
O Boże się. O, aż strachnie.
No. Tutaj jak w Malibu, nie?
No dobra, idziemy.
<laughs> Dochodzi dwudziesta druga.
Już tak, już teraz nie tak odważnie, już w czapeczce.
No.
Już spokojnie, spokojniutko.
Ale powiem ci, nie, że jest minus mały.
Co? No, jaki?
Tam w tej szatni całej, nie?
No.
No to jest tak zimno, że masakra.
Źle.
Nie grzeją. Wiesz, tam powinno być, wiesz, powinna być temperatura.
Po, powinno, powinien być okropnie.
No, a powiem ci, że to słabo jest ogrzewanie skręcone.
Serio?
No.
O kurczę.
Wiesz, ja tego nie czułem, jak za pierwszy, jak przychodzisz w dzień i tam, wiesz, ale teraz jak wyszedłem i przyszedłem, no to, no to jest minus, nie?
Ale teraz czuć?
Minus, że no dzisiaj, dzisiaj też e, temperatura jest skręcona, nie?
Co ty dopowiadasz?
Ogólnie, ogólnie rewelacyjnie, nie?
Tak.
Ogólnie fajne, fajne. Z dziećmi średnio, nie? Jeszcze nasze są starsze, ale jak młodsze jakieś dzieciaczki, no to tyle, co mają duże wanny, nie?
No. To kiszka, nie? <laughs> No bo ciężko, bo to tak, nawet ja się o, o nas martwię, czy się nie przeziębimy, nie?
No. Tak. Jak oceniasz?
Ja oceniam bardzo dobrze, ale powiem ci, że też jestem bardzo zmęczona.
Uważaj, blisko wody idzie.
Wiem, wiem, ale jestem już bardzo zmęczona, wiesz? Trochę wyssała ze mnie energię ta woda.
<laughs> No trochę byliśmy, nie?
Tak. No było bardzo, bardzo fajnie. Bardzo przyjemny dzień. Aczkolwiek wybraliśmy sobie najzimniejszy na termy.
<laughs> Najzimniejszy dzień, co?
Dzisiaj jest tak. Dzisiaj jest najzimniej do tej pory.
Ja tu gdzieś tu stopnie mówiłem, że to... O, poczekaj, zobaczymy, ile stopni jesteś. Minus pięć.
Minus pięć.
No dobra. Do kempingu daleko nie mamy, to jest plus na pewno. Bo wychodzimy sobie z term. I co? Patrz, tutaj w lato są szafki. Jakby... Jak jest ciepło, nie? No bo teraz szafkę na zewnątrz to kiepsko, nie?
Tak, tak, tak.
No i na końcu tych podświetlonych kulek jest już wejście na kemping, nie?
Tak, kawałek chodnika.
Więc to akurat spoko, nie?
Mhm.
I wszędzie śnieg. <laughs> No dobra.
A mróz szczypie w nos.
No, szczypie. Dobrze, że te skarpety mamy, wiesz?
Bardzo.
Okej. Idziemy.
Lecimy, kończymy dzień, idziemy odpoczywać. <laughs>
<laughs>